Przyłóżkowe urządzenie rehabilitacyjne PUR. Przyłóżkowe urządzenie rehabilitacyjne PUR znajduje swoje zastosowanie w kinezyterapii, ćwiczeniach w podwieszaniu oraz samowspomaganych. Nie zajmuje dużo miejsca i dzięki temu idealnie sprawdza się na oddziałach szpitalnych, w leczeniu ambulatoryjnym oraz w domach. Pozwala na wykonywanie ćwiczeń w łóżku, co daje możliwość przeprowadzenia wczesnej rehabilitacji. Zamontowane kółka pozwalają na transport urządzenia i wykonywanie ćwiczeń bez konieczności przewożenia chorego na salę rehabilitacyjną. PUR posiada regulowaną szerokość.